A czy ja, będąc często nazywany lewakiem, dowiaduję się czegoś o sobie, czy bardziej o swoich adwersarzach, którzy chcą mnie widzieć w określony, uproszczony sposób?
Mógłbym tak trochę przewrotnie powiedzieć, że to są pewnie spadkobiercy tej dawnej polemiki jeszcze, czy też kłótni właśnie ludzi lewicy, która lewakami nazywała tych, którzy byli trochę bardziej na lewo.
Mhm. Skrajni.
Dzieciń, dziecięca choroba lewicowości, jak sobie przypominamy, wybitne dzieła klasyków y, lewicy, powiedzmy socjalizmu czy komunizmu.
Tak. Ale to jest prehistoria, a termin?
Lewak wtedy się pojawił i lewakiem nazywano nie z prawa kogoś, tylko z lewa.
Mhm. Mhm.
On był, nie był lewicą, czy nie był lewicowcem, tylko był lewakiem. Czyli był, no, miał ten dalszy trochę przechył. Teraz to wróciło, no wróciło zresztą już, już wiele lat temu, jako określenie z prawa. Próbowano z prawakiem, ale nie wyszło. To źle brzmi, nie wiem dlaczego.
Mhm. Prawak się tak nie klei, prawda?
Nie klei się, a lewak, no to tylko tak. No, co prawda to jest tylko dodanie tej dziwnej zresztą końcówki, czy też raczej sufiksu ak.
Mhm.
Ak jest mazowieckie. Ak określało osoby niedorosłe albo w ogóle niedorosłe istoty. Stąd, ale też i szczeniak, i prosiak, i tak dalej, i warszawiak, i krakowiak.
Sztubak. Gówniak. Przepraszam. O.